Czas zacząć tego live'a, czyli jak uwolnić się od cudzych oczekiwań i zacząć żyć w zgodzie ze sobą. I dzisiaj wykorzystamy nauki między innymi Joe Dispenzy, pewnie znacie tego autora i lekarza, bardziej naukowca, ale też mam ze sobą dwie książki. Jedna to jest Louise Hay, Możesz uzdrowić swoje życie, jedna z takich fajniejszych książek, które towarzyszą mi już od lat. A druga to jest taki niedawny nabytek, a autor to jest Maxwell Maltz i on napisał właśnie psychocybernetykę. Także mam nadzieję, że spodoba Wam się tutaj, co wybrałam w zasadzie do tego, do tego wykładu. I właśnie Maxwell Maltz porównał ludzkie przekonania do autopilota. Gdy ustawimy kierunek, autopilot prowadzi nas nieświadomie. Problem pojawia się, kiedy kierunek został ustawiony przez innych. Naszych rodziców, nauczycieli, partnerów czy społeczeństwo. I nie zastanawia-, nie zastanawiamy się tak naprawdę, czego to my naprawdę chcemy. No bo wyobraź sobie taki zwyczajny dzień. Każdego ranka wstajesz o godzinę wcześniej, żeby zrobić śniadanie dla całej rodziny, bo masz przekonanie takie w głowie, że dobra matka dba o dom. Nie pytasz siebie, czy to ci służy. W pracy zawsze bierzesz na siebie dodatkowe zadania, bo czujesz, że musisz udowodnić swoją wartość. A wieczorem, zamiast odpocząć, myślisz, że i tak mogłaś zrobić coś więcej. Gdy ktoś prosi cię o przysługę, mówisz tak, nawet jeśli oznacza to rezygnację z twoich własnych planów, bo w twojej głowie pojawia się myśl, jeśli odmówię, to pomyślą, że jestem egoistką. To są schematy, które zakorzeniły się w naszej podświadomości. Nie zastanawiamy się, że to, co robi, czy to, co robimy, to jest nasze, czy narzucone. I skąd się biorą te schematy? Joe Dispenza właśnie mówi o tym, że nasze życie to suma codziennych nawyków, które wynikają z naszych przekonań. Jeśli od dziecka słyszałaś, że dziewczynki muszą być grzeczne, <laughs> która z nas tego nie słyszała, to w dorosłym życiu może być ci trudno wyznaczać granice. Albo jeśli ciągle słyszałaś, że musisz być najlepsza, to możesz czuć, że nigdy nie jesteś wystarczająco dobra. Kiedy zawsze słyszałaś, rodzina jest najważniejsza, możesz ignorować swoje potrzeby, bo ciągle skupiasz się na innych. Te przekonania zapisują się w twoim umyśle jak program komputerowy. I tak jak mówił Maltz, w efekcie działasz na autopilocie, powtarzając schematy, które tak naprawdę może nigdy nie były twoje.
Louise Hay w tej swojej przełomowej książce Możesz uzdrowić swoje życie udowodniła, że nasze myśli i przekonania są ściśle związane z naszym zdrowiem fizycznym i emocjonalnym. Jej przesłanie było proste, ale też niezwykle głębokie. Ona mówi tak: każda negatywna myśl to maleńka kropla trucizny, którą wlewasz do swojego organizmu. Więc kiedy powtarzasz sobie nie jestem wystarczająca albo muszę być perfekcyjna, inaczej zawiodę innych, twój organizm wchodzi w stan chronicznego stresu. Dlaczego? Dlatego, że twój mózg, a dokładniej układ limbiczny, odpowiada na te myśli tak, jakbyś znajdowała się w sytuacji zagrożenia. Wydzielają się hormony stresu, takie jak kortyzol i adrenalina. Na krótką metę te hormony są nam potrzebne, ponieważ pomagają nam uciec przed niebezpieczeństwem. Ale na dłuższą metę, gdy ciągle mówisz do siebie negatywne rzeczy, twój organizm nie ma czasu na regenerację i wtedy zaczynają się pojawiać problemy zdrowotne. Jak to wygląda w naszym ciele? Hmm. Kiedy odczuwasz stres i napięcie, możesz doświadczyć bólów karku, ramion i pleców. Znasz to uczucie, jakbyś dźwigała świat na swoich barkach? To dosłowna reakcja ciała na twoje przekonanie, że musisz wszystko dźwigać sama. A jeżeli masz problemy trawienne, albo na przykład z jelitami, czy zdiagnozowane SIBO, jest to rezultat ciągłego zamartwiania się. Układ trawienny wtedy zaczyna działać gorzej. Louise Hay mówi, że dosłownie obawy i strach mogą pożerać cię od środka. Kiedy masz problemy z krążeniem, masz zbyt wysokie lub niskie tętno albo inne problemy z sercem, to jak mówi Louise Hay, wiąże się to często z brakiem miłości do siebie lub przeżywaniem żalu i złości. Jeśli wciąż myślisz, nie jestem wystarczająca, twój organizm reaguje, jakbyś żyła w nieustannym konflikcie. Prawie każdego z nas trapią bóle głowy. One z kolei mogą być efektem ciągłego analizowania i osądzania siebie. Kiedy ciągle myślisz, czy zrobiłam wystarczająco, to przeciążasz swój umysł. Joe Dispenza udowodnił w naukowy sposób, że nasze myśli mają potężny wpływ na strukturę i funkcjonowanie mózgu. On zrobił dziesiątki po prostu badań na ten temat. I opisał ten proces jako neuroplastyczność, czyli zdolność mózgu do zmiany w odpowiedzi na nasze myśli, doświadczenia i przekonania. Kiedy wciąż sobie powtarzamy, nie dam rady, nie jestem wystarczająca, czy coś na pewno pójdzie nie tak, to nasz mózg wzmacnia te połączenia neuronalne, które odpowiadają za reakcje stresowe i lękowe. No bo wiecie, mózg nie odróżnia, czy dana sytuacja jest realnym zagrożeniem, czy tylko wyobrażeniem. Każda negatywna myśl traktowana jest przez mózg jako sygnał do uruchomienia trybu, wal-, trybu walcz lub uciekaj. W tym momencie ciało migdałowate, odpowiedzialne za reakcje lękowe, staje się nadaktywne.
Hipokamp, przepraszam, który odpowiada za pamięć i uczenie się, kurczy się pod wpływem długotrwałego stresu. W efekcie utrudnia to logiczne myślenie i podejmowanie decyzji. I te negatywne myśli prowadzą do ciągłego wydzielania kortyzolu, czyli korty- hormonu stresu, co osłabia nasz układ odpornościowy, podnosi ciśnienie krwi i zakłóca sen. Każda myśl w mózgu to impuls elektryczny biegnący przez określone połączenia neuronalne. Jeśli powtarzamy tą myśl, mózg buduje ścieżki, które wzmacniają tę myśl i czynią ją automatyczną. I wracając do mojego przykładu, jeśli myślisz codziennie nie jestem wystarczająco dobra, to za każdym razem, gdy pojawia się wyzwanie w pracy czy w domu, twój mózg automatycznie sięga po tę negatywną ścieżkę. No bo ona jest jak wydeptana ścieżka w lesie. Im częściej po niej chodzisz, tym łatwiej nią podążać. Dobra wiadomość jest taka, że nasz mózg można przeprogramować. I Joe Dispenza w swoich badaniach pokazał, że tak jak negatywne myśli mogą zmieniać strukturę mózgu, tak samo pozytywne myśli mogą go odbudować. Proces ten nazywa się pozytywną neuroplastycznością. Oznacza to, że możesz stworzyć nowe, zdrowsze połączenia neuronalne. Czyli tak te nici, zastępując stare schematy nowymi. No i teraz jak to działa, jak to zrobić? No więc kiedy świadomie zaczynasz myśleć pozytywnie, twój mózg tworzy nowe połączenia. Na początku te połączenia są słabe. Dokładnie tak jakbyś pierwszy raz przeszła przez trawnik, na początku będzie widać tylko lekko zgniecioną trawę. Ale jeśli zaczniesz przechodzić tą ścieżką codziennie, albo nawet kilka razy dziennie, w końcu wydepczesz prawdziwą ścieżkę. Tak samo jest z nowymi myślami. Na początku są słabe, <laughs> lekko widoczne. Możemy mieć obawy, czy rzeczywiście warto deptać tą nową ścieżkę. Ale im częściej wzmacniasz te myśli, tym bardziej te nici stają się autostradami, nowymi, trwałymi schematami myślowymi. Więc po pierwsze, zauważ, kiedy działasz na autopilocie. Zatrzymaj się i zadaj sobie pytanie, czy robię to, bo naprawdę tego chcę, czy robię, ponieważ tak trzeba? Czy moje decyzje wynikają z moich potrzeb, czy z potrzeby zadowolenia innych? I tak dla przykładu, wyobraź sobie, że twoja koleżanka prosi cię o pomoc, ale jesteś zmęczona po pracy. <laughs> Automatycznie mówisz tak, bo nie chcesz jej zawieść. Ale czy naprawdę musisz to zrobić? Może lepiej powiedzieć, dziś nie dam rady, ale pomogę ci jutro.
Po drugie, warto pracować z niewspierającymi przekonaniami. Ja zarówno tutaj, jak na kursie Odblokuj swój potencjał zawodowy oraz w programie Buduj swoje wspaniałe życie sporo mówię o niewspierających przekonaniach. Na początku jakby wszyscy uczestnicy zaprzeczają, jakoby mieli takie niewspierające przekonania. Ale w miarę procesu i rozmowy wychodzi wszystko, co usłyszeliśmy w dzieciństwie od rodziny, od rodziców, ale także w szkole, czy od innych osób, które uważaliśmy w swoim życiu za autorytety. Ale i uwierzcie mi, że każdy ma mnóstwo takich niewspierających przekonań. O kilku już tutaj wyżej wspomniałam. I Maxwell Maltz w swojej książce Psychocybernetyka powiedział, że nasze wewnętrzne ja działa jak termostat. No, dla przypomnienia, termostat to takie urządzenie, które utrzymuje stałą temperaturę w pomieszczeniu. Gdy jest zbyt gorąco, termostat uruchamia chłodzenie, a gdy za zimno, uruchamia ogrzewanie. I tak samo działa nasza samoocena. Jeżeli Twoja samoocena mówi, zasługuję tylko na przeciętne życie, to nawet jeśli osiągniesz coś wspaniałego, zaczniesz sabotować swoje sukcesy, by wrócić do bezpiecznego poziomu. Jeśli Twoja samoocena jest niska, nawet najmniejsze wyzwanie będzie wydawało Ci się ogromne, a sukcesy przypadkowe i niewarte celebrowania. Jeśli uważasz, że nie zasługujesz na więcej, będziesz wracać do schematów, które Cię ograniczają. Ale jeśli zmienisz swoje przekonania, zmienisz całe swoje życie. I mam do Ciebie taką prośbę. Zapisz na kartce jedno przekonanie, które Cię nie wspiera, a które wręcz Cię ogranicza. Na przykład, muszę zawsze spełniać oczekiwania innych. A teraz spróbuj zamienić je na nowe, takie wspierające. Na przykład, mam prawo dbać o swoje potrzeby. I powtarzaj to każdego dnia, aż stanie się Twoją nową prawdą. I jedna z najważniejszych, a jednak chyba najtrudniejszych rzeczy, to wyobraź sobie nową wersję siebie. Joe Dispenza mówi o tym, że musimy zamieszkać w nowym ja, zanim ono stanie się rzeczywistością. Zacznij więc od wyobrażenia sobie życia, które jest zgodne z Twoimi wartościami. Ja o tym też mówiłam, o wartościach w kursie Odblokuj swój potencjał zawodowy. Hmm? Kiedy zaczynasz wyobrażać sobie życie, jakie pragniesz prowadzić, Twój mózg traktuje te obrazy jak rzeczywistość. Dispenza tłumaczy to w taki sposób, że nasz mózg nie odróżnia tego, co się dzieje naprawdę, od tego, co jest w naszej wyobraźni. I reaguje na oba obrazy tak samo. Jeśli codziennie wizualizujesz siebie jako osobę szczęśliwą, spełnioną i wolną od schematów, Twój mózg zaczyna tworzyć nowe połączenia neuronalne, które wspierają tą wizję.
Jeśli codziennie wyobrażasz sobie, że odważnie mówisz nie prośbom, które cię przeciążają, twój mózg zaczyna postrzegać tą odwagę jako coś naturalnego. Kiedy wtedy przychodzi moment, żeby powiedzieć nie w realnym życiu, jest to dużo łatwiejsze, bo twój umysł już wcześniej przećwiczył takie sytuacje, on już umie mówić nie. I wtedy, hmm, jak może wyglądać twój idealny dzień? Rano. Budzisz się z uczuciem spokoju, bo twój dzień jest zaplanowany tak, jak ty chcesz. Może zaczynasz go od filiżanki kawy i kilku chwil ciszy dla siebie, zamiast zbiegania z listą rzeczy do zrobienia. Gdzie mój plecak, gdzie moje śniadanie, gdzie moje kluczyki, <laughs> gdzie mój telefon? Mamo, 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 <laughs> prawda? W pracy wykonujesz tylko te zadania, które są zgodne z twoimi wartościami i celami. Gdy ktoś prosi cię o więcej, zastanawiasz się, czy to mnie wspiera, czy mnie obciąża. I masz odwagę powiedzieć tak lub nie, zgodnie z tym, co jest dla ciebie dobre. Wieczorem, zamiast robić coś z poczucia obowiązku, spędzasz czas tak, jak lubisz, czytając, spacerując czy rozmawiając z bliskimi i nie odczuwasz wyrzutów sumienia, bo wiesz, że zasługujesz na odpoczynek. Louise Hay, Hay w tej książce, o której wspomniałam, przypomniała, że miłość do siebie zaczyna się od stawiania granic. Kiedy mówisz nie innym, mówisz tak sobie. Kiedy zaczynasz wierzyć, że masz prawo żyć zgodnie ze swoimi potrzebami, twoje decyzje stają się świadome i odważne. No i na przykład w relacjach decydujesz się otaczać ludźmi, którzy cię wspierają, wspierają ciebie, twoje marzenia, a nie tymi, którzy ciągle wymagają od ciebie poświęceń. W pracy wybierasz projekty i zadania, które przynoszą ci radość i rozwój, a nie tylko te, które sprawiają, że czujesz się przytłoczona. W życiu codziennym decydujesz się poświęcić czas na rzeczy, które naprawdę sprawiają ci przyjemność, nawet jeśli oznacza to powiedzenie nie niektórym obowiązkom. Na przykład Kasia zawsze czuła się winna, kiedy odmawiała rodzinie. I zaczęła sobie wyobrażać, tak w głowie, tak, że jest osobą, która potrafi wyznaczać granice z miłością i szacunkiem. I kiedy jej brat poprosił ją o pomoc w przeprowadzce w weekend, kiedy ona zaplanowała czas dla siebie, powiedziała: nie dam rady w weekend, ale mogę ci pomóc w tygodniu. I ku jej zaskoczeniu brat zaakceptował to bez sprzeciwu. Tak miało być. Więc zgodnie z tym, co mówi Louise Hay, zacznij tam, gdzie jesteś i użyj tego, co masz. I wiecie co, ja właśnie o tym cały czas chyba mówię, że my wcale nie musimy robić takiej totalnej reorganizacji naszego życia. Budujmy na, to, na tym, kim jesteśmy, co mamy, jakie mamy zasoby. Chyba na tym w ogóle dla mnie polega coaching, że budujemy na, czym, na tym, co mamy. Nie musimy od razu zmieniać swoje życie, swojego życia. Zacznijmy od małych kroków.
Ja niejednokrotnie właśnie w procesach coachingowych zachęcam, żeby stworzyć jasny obraz swojego wymarzonego dnia. Jak wygląda ten idealny dzień? Co robisz? Jak się czujesz? Z kim spędzasz czas? Im bardziej szczegółowo obraz stworzysz, tym skuteczniej Twój mózg będzie działał na jego rzecz. Użyj wszystkich zmysłów w tej wyobraźni. Jeśli macie ochotę, to zróbmy to ćwiczenie, tak? Kiedy wyobrażasz sobie swoje wspaniałe życie, spróbuj użyć zmysłów, czyli zamknij oczy i zobacz, co widzisz. Jasne promienie słońca wpadające do Twojego domu? Co widzisz przez okno? Czy to jest woda, czy to jest las, czy to jest inny budynek, czy to jest widok na miasto, jakikolwiek sobie widok nie wymarzyłaś. Co słyszysz? Może w tle w głośnikach jest delikatna muzyka, która Cię relaksuje, wprowadza miłą atmosferę w Twoim domu. Co czujesz? Nie mówię tutaj o zapachach, ale bardziej o tym, co czujesz wewnątrz, czyli czy jest to spokój, radość, wdzięczność. Poczuj emocje, jakby to już było prawdą. Bo pomyśl sobie, ile razy wracasz do domu i sobie myślisz, jeny, jeszcze muszę zrobić kolację dla wszystkich, jeny, jeszcze z dzieciakami muszę to, jeny, jeszcze to, jeszcze tamto, jeszcze góra prania albo nawet dwa. Muszę poskładać, posortować. Zobacz, czym wypełniasz swój umysł, wracając w drodze na przykład z pracy do domu. Ja wiem, że to są normalne rzeczy, które mamy codziennie do zrobienia, ale wszystko nam się zmieni, kiedy my wracamy z innym nastawieniem do tego domu. Jak my chcemy się czuć, to jest niezwykle ważne. Ja cały czas we wszystkich moich procesach coachingowych bardzo dużo o tym mówię. Jak chcesz się czuć? Bo najważniejsze w procesie wizualizacji jest właśnie to, aby poczuć emocje. Emocje, które masz zgodne z tą wizją. Bo jak mówi Dispenza, emocje są jak paliwo dla Twoich myśli. To one wzmacniają te nowe połączenia neuronalne. To się samo nie dzieje. I jeśli wyobrażasz sobie, że masz spokojny, szczęśliwy dzień, poczuj wdzięczność. Poczuj wdzięczność za ten spokój, za to, co się dzieje, nawet jeśli to jeszcze nie jest Twoja rzeczywistość. Zacznij to ćwiczyć. Dlatego, że wizualizacja to proces, który wymaga regularności. Dlatego poświęć kilka minut każdego dnia na wyobrażenie sobie swojego nowego życia. Z czasem, obiecuję Ci, zaczniesz zauważać, że Twoje decyzje i działania zaczynają odzwierciedlać to, co sobie wyobrażasz. Kiedy codziennie wyobrażasz sobie nowe życie, Twoje myśli zaczynają kształtować rzeczywistość. Wzmacniasz przekonanie, że zasługujesz na więcej, a Twoje działania stają się odważniejsze i bardziej świadome.
Uwierz mi, efekty mogą być zdumiewające. Na pewno poczujesz większą pewność siebie. Z pewnością zauważysz, że ludzie wokół ciebie reagują na ciebie z większym szacunkiem. A twoje życie staje się bardziej harmonijne, bo przestajesz żyć według oczekiwań innych ludzi. Dlatego zrób to. Codziennie przez pięć minut wyobrażaj sobie życie, jakie chcesz prowadzić. Codziennie zapisz jedną rzecz, za którą jesteś wdzięczna. I codziennie powtarzaj afirmację: jestem wystarczająca taka, jaka jestem. I pamiętaj, że to ty piszesz scenariusz swojego życia. Jeśli coś ci nie odpowiada, masz prawo to zmienić. Każda zmiana zaczyna się od de- decyzji. <laughs> I Tony Robbins, nie pamiętam kiedy, gdzie, w jakim miejscu, ale mam po prostu zapisaną to, to zdanie, taką, taką prawdziwą sentencję w mojej głowie. Tony Robbins mówi: prawdziwa decyzja jest mierzona poprzez fakt podjęcia działania. Jeśli nie ma działania, tak naprawdę nie podjąłeś decyzji. Jeśli potrafisz sobie wyobrazić życie, które chcesz prowadzić, twój mózg zacznie tworzyć warunki, aby stało się to rzeczywistością. Pamiętajcie, macie w sobie siłę, aby uwolnić się z cudzych oczekiwań i zacząć żyć w zgodzie ze sobą. Dziękuję, że mogłam dzisiaj z Wami być. Życzę Wam, abyście każdego dnia stawiały sobie na pierwszy, stawiały siebie na pierwszym miejscu, stawiały sobie fajne wizualizacje przed oczami i pozwalały sobie na życie, które przynosi radość i spełnienie. Wolność zaczyna się w Waszym sercu i umyśle. Pamiętajcie, że macie w sobie siłę, by tworzyć życie, które jest Wasze. Nie cudze. Nie napisane przez oczekiwania innych, ale Wasze. Pełne wolności, miłości i spełnienia. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy live. Nie widzę komentarzy, ale mam nadzieję, że Wam się podobało. Życzę Wam wszystkiego cudownego i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.